Wy moje górecki, hej, wy moje kochane, zawsze was oglądam, hej, i no rano wstanę.
Dzisiaj żeśmy tutaj z naszą brygadą zbójnicką przyjechali do Wisły promować tradycje zbójnickie Beskidu Śląskiego i Beskidu Żywieckiego. My właśnie tutaj z moimi przyjaciółmi kultywujemy te tradycje z dziada pradziada. Kiedyś grasowało tutaj wielu zbójów w XVI, XVII, w XVIII wieku, a teraz te tradycje kultywujemy my. No i właśnie szczycimy się tą zbójecką tradycją tych dawnych gór bielsko-żywieckich.
Trzeba wiedzieć, że zbójcy grasowali po Beskidach, no to potem przyszli ku karczmie. A żeby wesołość jakaś powstała, no to coś i tam trzeba było zaśpiewać, zagrać. No a akurat zwykle nosiło się instrumenty takie lekkie, tu mam róg pasterski, czy na pile też gram do rżnięcia drzewa, no bo jak ognisko trzeba było rozpalić, musiała być piła, a ja mam taką piłę, że i gram. No, czy zielone listki, o, albo okaryna, mały instrument w kieszni sobie siedział i dla umilenia czasu zawsze się tam, prawda, pomuzykowało. Taki, który miał serce do muzyki, to grał na wielu instrumentach. I ja na przykład też, no, na przykład idę, urwę liścia z buka czy z bzu, zagram na listku, na pile, na różnych piszczołkach, fujareczkach.
Dawni pasterze wypasali owce tu w okolicach Wisły i piskali na różnych piszczołeczkach. Moja się nazywa piszczołka pasterska.
Brygada zbójnicka zajmuje się napadami na całych Beskidach. Robimy napady zbójnickie, robimy imprezy kulturalne, takie lokalne.
No, turyści Muszą się ściupeckę poczuć zagrożeni. No, akurat nasza brygada jest w rozjazdach i buszują i napadają w różnych miejscach w Polsce. Ale tutaj mamy jednego herszta zbójnickiego, rodem z Cięciny Górnej, który w pięknym kłobuku tutaj chodzi. No i może jakiś mini napad zbójnicki zrobimy. Mamy tutaj też pięknego przedstawiciela rodu żywieckiego Jacentego Ignatowicza, który ma izbę regionalną w Żywcu. Jest multiinstrumentalistą, gawędziarzem, finalistą programu Mam Talent, który zagra nam piękne zbójnickie przyśpiewki na liściu, na pile, na rogu myśliwskim, na trąbicie i na innych jeszcze instrumentach ludowych typu piszczałka. Także właśnie ta muzyka zbójnicka tutaj będzie rozbrzmiewać na rynku wiślańskim.
Bawimy się w Custom Kansas. Będziemy robić taki duży spadochron.
Skąd przyjechałaś?
Z Katowic. Z mamą i tatą.
Jesteśmy do dzisiaj, jeszcze zdążyliśmy się tutaj załapać na atrakcje turystyczne. Narty, Wisła Malinka, no i tutaj na ryneczku, tak jak tutaj prowadzicie, super.
Zrobimy teraz konkurs wiedzy o zbójnictwie. No i tutaj za mną bardzo atrakcyjne nagrody, naprawdę za kilkaset złotych warte, także warto się starać. Moi kochani, powiedzcie mi, ino ręka do góry, kto będzie wiedział. Ja będę tutaj moim bystrym zbójeckim okiem popatrywał spod kłobuka, kto będzie pierwszy. Moi kochani, jak inaczej też nazywano zbójników? Jakie było inne określenie na zbójnika? Ale tutaj kolega ma rację i dostanie ładny przewodnik. Chodź tutaj ku mnie. O. Tutaj, co byś miał ładne cytanie o Beskidzie Żywieckim latem i zimą, różne atrakcje, to specjalnie dla ciebie. Także wielka wiedza, to prawda, Janosiki mogą być.
Murowanej piwnicy tańcowali zbójnicy, pozalicy pięknie grać i na
Ciekawy pomysł, żeby po zjeżdżaniu na nartach sobie troszkę odpocząć i oprócz tego, że troszkę można się ogrzać przy małym co nieco, to jeszcze troszkę się pobawić tutaj wspólnie na rynku w takiej czy innej formie. Fajny pomysł.
Moi kochani, wystarczy sobie zerknąć na stronę internetową www.zbójnicki Szlak. Tam jest menu po lewej stronie aktualności i tam właśnie są rozpisane wszystkie imprezy, gdzie w danym miejscu w Polsce się znajdujemy. Ale wystarczy też, jakby była jakaś większa, zwarta grupa, zadzwonić, napisać maila, zrobimy jakiś napad zbójnicki w dowolnym miejscu w kraju, czy to na południu, czy na północy, to nie stanowi dla nas problemu, jesteśmy mobilną brygadą. No i każda firma czy jakaś instytucja może taki napad zbójnicki zamówić, czy to będzie organizowane podczas kuligu, czy podczas biesiady góralskiej w karczmie. To nie stanowi dla nas problemu, bo właśnie się w tym specjalizujemy już od 4 sezonów. No i z tego jesteśmy znani, także kto ma ochotę, to zapraszamy.
Za górami, za lasami, za dolinami, pobili się dwaj górale ciupagami. Hej, górale, nie wita się, ma góralka się podzielita się. Hej, górale, nie wita się, ma góralka się podzielita się.